Czy można za pomocą kosmogramu ułożyć sobie strategię finansową? Oczywiście, że można. I dzisiaj Ci o tym opowiem. Witam Cię serdecznie na kanale Astrologia z Aleną, gdzie rozmawiamy o astrologii i o życiu. Uważam, że kosmogram jest bardzo dobrym narzędziem, jeśli chodzi o pracę z energią pieniądza i generalnie o strategię finansową. Generalnie na pewno znasz i kojarzysz ogrom książek w tematyce finansowej. I zazwyczaj większość tych książek opiera się na takiej strategii, że ok, tutaj musisz zarabiać, tutaj oszczędzać, te pieniądze gdzieś tam odkładać albo inwestować. I tak naprawdę wszystkie książki no właśnie są oparte na tej strategii, czyli przede wszystkim na takim oszczędzaniu, nie wiem, zwiększaniu dochodów, później jakimś tam inwestowaniu, są różne rodzaje, prawda? To jest taki główny wątek. A generalnie, gdy my popatrzymy na kosmogram, no to te strategie mogą się różnić. I niekoniecznie ta strategia książkowa będzie odpowiednia na przykład dla Ciebie. Oczywiście może być odpowiednia, tak? Tutaj już musimy sprawdzić kosmogram, ale również w swoim kosmogramie możesz mieć zawarte inne wskaźniki, które wymagają trochę innego zarządzania finansami. I ja bardzo lubię kosmogram za to, że w kosmogramie możemy znaleźć odpowiedzi na różne pytania życiowe, ale dostosowane tak naprawdę do nas, do naszych indywidualnych wskaźników. Jak to jest z finansami? Na co w ogóle patrzeć i na podstawie czego w ogóle układać sobie tą strategię? Więc zacznijmy od początku. Pierwszy element, który nas interesuje, to jest dom drugi. W domu drugim mamy zawarty opis tego, w jaki sposób przychodzą do nas pieniądze, które my zarabiamy za pomocą swojej wiedzy, swojego czasu, swoich umiejętności. Czyli zazwyczaj to jest właśnie nasza pensja, prawda, jeśli ktoś pracuje na etacie, to jest nasz dochód, jeśli ktoś prowadzi swoją działalność, tak? Czyli to są pieniądze, które my, bezpośrednio my zarabiamy. I w domu drugim mamy taką informację właśnie, w jaki sposób te pieniądze do nas przychodzą, w ogóle z jakich obszarów i w jakiej postaci. Czyli co mam na myśli? Na przykład ktoś potrzebuje mieć stałą pensję, że jest konkretna, określona kwota i wiem, że tego konkretnego dnia w miesiącu dostanę tą konkretną kwotę na konto. Ktoś może mieć inny rodzaj, na przykład, że Potrzebuje mieć dostęp do kwoty, która z miesiąca na miesiąc się różni. Tak? No i wtedy to jest super rozwiązanie na przykład dla jakiegoś freelansu, działalności gospodarczej, albo również pracy na etacie, ale z uwzględnieniem części y, premialnej, prawda? Czyli żeby ta premia była tą częścią, która się waha z miesiąca na miesiąc, prawda? Więc y, już mamy tą informację, czyli w jaki sposób, w jakiej formie te pieniądze mają przyjść, no i oczywiście tam już przy połączeniu domów, y, właśnie z jakich źródeł to może płynąć. W domu drugim również mamy informację, y, w jaki sposób te pieniądze mamy oszczędzać, odkładać. No właśnie niektórzy <laughs> mogą mieć taki wskaźnik, <laughs> żeby te pieniądze głównie wydawać, no ale no ja sobie słabo wyobrażam życie dorosłej osoby, która nie ma w ogóle żadnych odłożonych pieniędzy. No i z takim wskaźnikiem też można ułożyć tą strategię tak naprawdę, czyli nawet w jaki sposób mieć pieniądze, gdy tak jakby jest taki wskaźnik, który zaleca je wydawać. No bo nawet jeśli my tego nie zrozumiemy i tego sobie nie, nie pospinamy, no to bardzo często dzieje się coś takiego, że te pieniądze po prostu są wydawane i tak naprawdę nie zostaje nic. I kolejny wskaźnik, znaczy kolejny jakby punkt, który jest zawarty w tym domu drugim, to jest to, w jaki sposób właśnie powinniśmy wydawać te pieniądze. Tutaj też każdy może mieć swoje podejście i na pewno znacie osoby, które bardzo lekko wydają pieniądze, są osoby, które są mocno oszczędne, w ogóle bardzo się krępują przed tym, żeby za coś zapłacić, gdzieś tam wydać te swoje pieniądze, są mocno oszczędne. No i właśnie warto sprawdzić ten dom drugi, czy rzeczywiście ta strategia, którą teraz stosujesz, jest słuszna. Także dom drugi to jest taki dom, w którym mamy zawarty opis naszej takiej strategii finansowej dotyczącej naszych pieniędzy, tak? Kolejnym elementem w naszym kosmogramie jest dom ósmy. I w domu ósmym mamy już pieniądze w zdecydowanie szerszym zakresie, w zdecydowanie szerszym rozumieniu. Czyli w domu ósmym mamy pieniądze naszego partnera, partnerki, męża, żony. I również tutaj są różne takie skrajności, no bo teraz tak, jest bardzo dużo strategii w ogóle, jeśli chodzi o budżet domowy, prawda, budżet wspólny, budżet rozdzielny, to ktoś ma rozdzielczość majątkową, ktoś ma wspólność majątkową. To są takie oficjalne wersje, prawda, ale również czasem tak jest, że okej, dobra, niby mamy wspólność majątkową, a i tak każdy się posługuje swoim kontem i w ogóle nie mogę sobie pozwolić na, na to, żeby, nie wiem, zapłacić za własne zakupy, nie wiem, kartą męża, prawda? No i właśnie tutaj też ta ósemka też jest do przeanalizowania, czy rzeczywiście ta strategia taka rodzinna, partnerska, czy on tutaj rzeczywiście się zgadza. Również w domu ósmym mamy tematy kredytów. I są osoby, które strasznie się boją kredytów w każdej formie. I um, ja się spotykałam na konsultacji nawet nie jeden raz, gdy te kredyty były zalecane, żeby ta osoba właśnie nauczyła się korzystać z tego typu narzędzi, a tam był przeogromny strach, że Boże, tam powstanie jakiś dług, ja tego w życiu nie spłacę, w ogóle tam, tam był ogrom w ogóle takich y, strachów i mm, warto temu też się przyjrzeć. Ktoś może mieć odwrotnie ogromną lekkość do kredytów, więc nawet w nadmiarze, tak? Czyli tak naprawdę bierze kredyt w ogóle na wszystko jak leci. Z tym, że warto pamiętać, że w domu ósmym mamy kredyty te dobre, czyli leasingi, kredyty hipoteczne, ale takie rzeczy typu, nie wiem, jakiś kredyt, nie wiem, na nowego iPhone'a, no to to już niekoniecznie ósemka, to już jest szóstka, prawda? Czyli to są takie kredyty obciążające nas, więc ósemka to są takie kredyty, no właśnie dofinansowania, jakieś tam ubezpieczenia, które pomagają zyskać więcej, prawda? Także ósemka też jest bardzo ważna. W ramach ósemki również mamy spadki, także tutaj ten obszar również mamy. No i właśnie, żeby też sobie sprawdzić, jak ułożyć strategię na podstawie tego spadku, nie wiem, jak nim zarządzić, może sprzedać, może jakoś inwestować, no to można sprawdzić za pomocą ósemki. Co jeszcze jest ważne? Właśnie w ósemce również mamy inwestycje. W co powinniśmy inwestować te nasze pieniądze. I ósemka właśnie nam pokaże, na ile te narzędzia mają być bardziej takie klasyczne, stabilne, bezpieczne lub wręcz ryzykowne, zdecydowanie większą skalą ryzyka. Także właśnie za pomocą ósemki w ogóle można sprawdzić, kto powinien wchodzić w bardziej ryzykowne narzędzie, a kto nie powinien z tego tematu jednak zrezygnować i wybrać coś bardziej łagodnego. Także wszystkie tematy inwestycyjne są również w domu ósmym. Co jeszcze? Co jeszcze nas może interesować w ramach naszego kosmogramu? Kolejnym elementem jest Wenus. Wenus to już jest planeta, prawda? To już jest planeta, czyli tutaj bardziej mówimy o naszej psychologii, o naszym podejściu. No bo domy to są scenariusze, czyli to, w jaki sposób coś się dzieje w naszym życiu. A Wenus, czyli planeta, to jest to, w jaki sposób my podchodzimy do pewnych tematów. No i właśnie Wenus opisuje naszą psychologię na podstawie tego, co my lubimy, i w jaki sposób psychologicznie my podchodzimy do tematów pieniężnych. I na pewno każdy słyszał o tym, że pracując z energią żeńską, też pracujemy z energią pieniądza. No i właśnie to powiedzenie jest mocno związane z energią Wenus. No bo generalnie jest tak, gdy my czujemy tą miłość do siebie, do swojego ciała, w ogóle do swojej osobowości, do tego, kim jesteśmy w życiu, co robimy i po prostu siebie lubimy, tak naprawdę my chcemy korzystać z pewnych rzeczy, które właśnie kosztują. Z jednej strony to może dosłownie dotyczyć naszego wyglądu, prawda, czyli inwestycje, nie wiem, w styl, ubiór, odzież, wygląd, wizerunek, naszą cerę, nasz makijaż, naszą fryzurę, czyli dosłownie w te rzeczy beauty, ale również, no na przykład jeśli ktoś ma Wenus, nie wiem, w pannie, może też lubić wydawać, inwestować w swoje na przykład zdrowie, prawda? Czy tam suplementy, masaż, tego typu rzeczy. Ktoś y, może lubić wydawać, nie wiem, na nową informację, się doszkalać, tak, żeby jeszcze bardziej rozszerzać te swoje światopoglądy, czyli nie wiem, ktoś ma Wenus w bliźniętach, prawda? Albo jeśli ktoś ma Wenus w Strzelcu, to chętnie wyda na jakieś albo drogie, luksusowe rzeczy, albo na jakieś podróże. I automatycznie, tak jakby, gdy jesteśmy w takiej harmonii, tej takiej miłości do siebie, my wiemy, co my lubimy i właśnie zazwyczaj te rzeczy kosztują, no to też automatycznie te pieniądze przychodzą na to, żeby tak jakby tą miłość taką swoją jeszcze tak jakby powiększyć, poszerzyć, pogłębić. I bardzo często jest tak, że na przykład dom drugi może być totalnie niezgodny ze znakiem Wenus i może powstawać problem, no bo z jednej strony psychologicznie ja tutaj mam pewne oczekiwania, pewną wizję, ale z drugiej strony dom drugi mi mówi o zupełnie innej strategii finansowej. No i właśnie tutaj trzeba bardzo ładnie te dwa obszary ze sobą połączyć i znaleźć takie rozwiązanie, które pozwoli tej energii, która związana ze znakiem Wenus, się realizować, ale również realizować te scenariusze, które są zapisane w domu drugim. Co jeszcze warto zaznaczyć? Czasem jest tak, że człowiek rzeczywiście, no w sumie realizuje tą energię, która jest zapisana w domu drugim, w domu ósmym, też czuje tą swoją Wenus, Ale mm, tych pieniędzy jakoś za dużo nie ma. I mm, no wiadomo, to pojęcie dużo tutaj też każdy może mieć na swoim poziomie, ale na takiej zasadzie, że no w sumie dobra, okej, niby trzymam się tej strategii, tak, ale jakoś nie do końca i jeszcze chcę więcej. I wtedy już powinniśmy spojrzeć w sumie na cały kosmogram, ale przede wszystkim też na dom dziesiąty. Tutaj już bardziej chodzi o naszą taką pojemność. Czy my rzeczywiście w tym życiu realizujemy to, co jest od nas tak jakby wymagane, albo jakie są oczekiwania od wszechświata w naszym kontekście. No bo pieniądze pieniędzmi, okej, super, możemy się skupić bardzo dokładnie, tutaj sobie opracować tą strategię i naprawdę na podstawie tych trzech wskaźników możemy bardzo ładnie to sobie ułożyć, ale um, musimy też sobie zdawać sprawę, na ile my w ogóle jesteśmy przydatni w ogóle w tym społeczeństwie, w którym jesteśmy, funkcjonujemy i na ile my realizujemy te cele, te zadania, które są zawarte w naszym kosmogramie. I tutaj właśnie ten dom dziesiąty jest bardzo ważny. Dom dziesiąty generalnie opisuje naszą karierę, tak w takiej wersji klasycznej, tradycyjnej, ale również dom dziesiąty to jest nasz taki cel życia. I okej, ktoś może się realizować w tematach zawodowych, realizować swoją karierę, się rozwijać, super. Im bardziej rozwija dziesiątkę, tym więcej ma kasy, pieniędzy, czy to dosłownie płynie z tej pracy, czy po prostu wszechświat za to wynagradza. Ale również na przykład możemy wziąć pod uwagę kobietę, która siedzi w domu, opiekuje się dziećmi, dba o dom, o e, ognisko domowe i również może mieć y, wystarczające pieniędzy, czyli w jej domu, w jej rodzinie, ze względu na to, że na przykład spełnia swoje zadania, które również są zapisane w domu dziesiątym, prawda? Także to jest taki naprawdę cel, to jest taka nasza też pozycja społeczna, czy ona rzeczywiście tutaj się realizuje. Ale żeby zrealizować dziesiątkę, oczywiście musimy też zrealizować energię słońca. Czy my wiemy, kim jesteśmy? Czy my w ogóle mamy energię i zasoby na to, żeby w ogóle tworzyć, realizować, kreować, wymyślać, yy, przychodzić do tego świata z jakąś nową propozycją, z jakimś nowym pomysłem? Yy, czy my mamy taką odwagę yy, do tego, żeby realizować to wszystko, co jest w naszej głowie? Czy ten nasz Mars w ogóle działa? Czy my jesteśmy w stanie podejmować realne kroki, a nie tylko marzyć gdzieś tam w swojej głowie? To też jest bardzo ważne. Więc y, zależy, y, który obszar tutaj Cię najbardziej interesuje. Ja bym zawsze zaczynała od tych domów rzeczywiście dwa, osiem i Wenus, tak, żeby w ogóle ułożyć tą strategię finansową, żeby nauczyć się zarządzać swoimi pieniędzmi. Ale jeśli chcesz więcej, jeśli chcesz realizować swój potencjał, jeśli chcesz być takim twórcą w swoim życiu i oczywiście dostawać za to takie wynagrodzenie w postaci materialnej, pieniężnej, no to warto jeszcze do tego pociągnąć Słońce, Mars, dom dziesiąty. Jeśli chcesz bardziej zanurzyć się w te tematy, ja Ci polecam dwa pakiety webinarów. Od czego zacząć pracę z kosmogramem i pieniądze w kosmogramie. Link do tych pakietów znajdziesz w opisie do tego odcinka.